Co by nie było tak za pięknie. Poszliśmy z Pawłem na szaber.
Warzywa, owoce, mega.
No. No i złoto, srebro, diamenty, różne takie.
Jakie cudowne.
Ja nie jestem mistrzem mapy, a robię za przewodnika, więc już zepsuł mi ujęcie, już zabrał, on już będzie jadł.
Czekaj.
Adekwatna pamiątka do tego, kim on był, zapałki. No, to witamy w kolejnym dniu. Lecimy zwiedzać Stare Miasto. Jak woda zlatuje z góry? Ale czad. Patrzcie, jak to mega wygląda. <laughs> O, tu widać. No i zaczynamy dzisiaj spacer w pięknym starym mieście. Co nieco wam pokażemy. Tam widać most pokoju, ten balon. To kościółek.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down.
A na górze już widać matkę Gruzji, która trzyma w jednej ręce miecz przeciwko wrogom, a w drugiej kielich dla przyjaciół.
Our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
No i po lewej mamy właśnie te łaźnie siarkowe, wystające kopuły. Można pójść na peeling, na masaż, coś na zasadzie tego, co robią w Turcji. Tbilisi położone jest na naturalnych, gorących źródłach. Do wyboru mamy łaźnie prywatne oraz publiczne. Osobna jest dla pań i osobna jest dla panów. Pokój dzielimy z innymi. Publiczne to koszt 5 lari. W prywatnych łaźniach możemy wynająć sobie pokój na godzinę za 150 lari na 4-6 osób. Znajdują się tam baseny z ciepłą i zimną wodą, prysznic, toaleta, pokój jadalniany oraz sauny. Można zabrać własne napoje i przekąski. Dodatkowo płatne są peeling, masaże. Masaże dla pań wykonują panie, a dla panów panowie. Tak, i to jest właśnie ta Abastumani, to jest ulica. Ta taka najstarsza dzielnica w Gruzji. Co on tam ma? Coś dorwał. Ale...
Krety są z kotami, ale dlaczego nie ma kotów, nie? Ale ten jest fajny z rybą.
No, tu nie ma kotów. Ale czad.
All in fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving you.
Idziemy zobaczyć do środka. Co tutaj jest ciekawego? To jest hotel, słuchajcie.
Room for 70 lari jeden pokój.
Jedno, dwuosobowe.
Jedno dwuosobowe, 70 lari. To niedużo.
To nie dużo, nie?
Tu jeszcze takie ładne balkoniki. No bardzo ładnie to wygląda. Sympatycznie. Ej, a my kłódki nie mamy. Patrz, to jest most miłości.
No vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Pięknie wygląda ten hotel, naprawdę. Takie stare mury na klimacie, no i nie jest drogi, naprawdę.
Na klimacie tani, nie? Bo to
Bardzo fajny klimat.
70 lari to nie wiem, 110 zł, tak? Jakoś tak? 120 niecałe.
No, sami słyszycie. Niedrogo za nockę. W starym mieście, centrum. Kurde. Spoko. Czyżby też mieli łaźnie? Takie kopuły? Na pewno, nie? O, i tu mamy restaurant. Proszę bardzo, od razu wyjście. O, i kolejny most miłości z kłódkami. Patrzcie, jaka ławeczka fajna. Armata, soku można się napić. Może byśmy się napili takiego soku, co?
No.
To zamów. O, i kłódki, ale w ogóle sztos, bo one wszystkie są, w ogóle wyglądają jednakowo. Hit. Tutaj panowie coś grają. A tu Pawciu zamawia soczek. Ja mam drobne, ile?
40?
40 lat. Ile?
20 lari, to jest 34 zł za jeden.
No.
Sakra, nie?
To witamy w centrum, w Starym Mieście. <laughs> No dzień dobry, jak nie lody za 27 zł, to sok za 34.
Czy nie do pula, nie?
Co by nie było tak za pięknie.
Ja okropny sok.
Okropny, kwaśny, niedobry i najdroższy, jaki w życiu piliśmy.
Okropny, kwaśny, kurwa, niedobry.
A tu następny, ciekawe czy też mają taki price. Oj, wszędzie kłódki pozaczepiane, tutaj nawet też są. Ale wodospad, music, no, spoko. Pani śpiewa. Zaczynamy się wspinać do góry.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so You sip wine, I drink straight.
I tutaj mamy most pokoju.
A tu?
To jest kolejna konstrukcja, którą wymyślił sobie ten poprzedni władca, który się nazywał Michał jak?
Saakaszwili.
Saakaszwili. O właśnie. To kasyno. Odwalone. Żeło. Grubo.
To my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Konstrukcja jest naprawdę ciekawa. Wygląda to przekosmicznie w ogóle. I grunt, że są wejścia z każdej strony. No. Pięknie.
50 lari. Thank you.
<laughs> Następna. No, nie dają żyć.
Naprawdę, nie? Ci nagabywacze to są tak męczący tutaj, to spokój. To nawet chyba w Egipcie nie są tacy, nie?
No i są wszędzie. I w Turcji nawet nie są tacy.
To Turcji to nawet nie wspomnę, nie?
No.
To śmiecha, to idą i ci ryją beret, nie? Czy chcesz łódką popływać, czy chcesz, nie wiem, co jeszcze, czy o, następny.
Następne. A będziesz? Nie chcę.
Tak.
Ciekawe, ile kosztuje. Nie chcę.
Ja, boat trip na następny boat trip.
<laughs>
Masakra, nie? Jeden most, 14 osób się pyta, czy chcesz się łódką przepłynąć.
No. Tak właśnie jest.
Chciał przepłynąć łódką, to by 10 gości wcześniej, nie? Później poszedł i przepłynął. Cholery się nie pyta, nie? Jak wie, że tam jeszcze 5 innych stoi, nie? I następny patrz, następny.
No i stoją jeszcze tak na środku perfidnie.
Patrz teraz, następny.
Teraz już nie stoją na środku, ale...
Następny było.
O, widzieli, że jesteś niezainteresowany nimi.
Masakra, nie? Te tak nierozumni ludzie, że to jest koniec.
Dziwni są Gruzini bardzo, no.
Dziwni na maksa, nie?
Dziwni ludzie. Dobra, jeszcze taki widoczek z tej strony. I wracamy do kamperka do Ciola, bo jest za gorąco. No, jakieś spacery. Szkoda Ciola, żeby siedział w chacie sam, zamknięty. Nie, misiu?
Tak, dokładnie. No i już na łódką nie chcemy pływać.
<laughs>
Boat trip mamy dosyć.
Bo mamy dosyć. No. No, dopychasz się? Po drodze nie powiedziałam wam jeszcze, wstąpiliśmy na tego pysznego kebaba. I go już zjedliśmy. I jest upał na dworze 35 stopni albo lepiej. I sobie tak z ciolem chillujemy. Poszliśmy z Pawłem na szaber. I przy parkingu jest drzewo z figami i narwaliśmy fig.
I żeśmy... Takie ładne figi.
No, a jakie słodkie.
No, aż pękają niektóre.
No.
No tam jeszcze są takie twarde, to dałem z innymi owocami, o takie.
No.
Tu, żeby sobie podochodziły. A te to mega, no rozpływają się w ustach, niektóre to zjem zaraz. Nie?
Ale radocha.
No. Rosną normalnie przy parkingu,
No.
w którym stoimy.
Tak. Tak właśnie.
Takie o. Można jeść całe.
No, słodziutkie są.
Mega.
Ale muszę wam jeszcze pokazać. Kupiliśmy dzisiaj ogórki na tym targu z owocami i warzywami, co wam pokazywałam.
Kiszone.
Kiszone są.
Mega.
No, przepyszne są.
Gdybym nie pomyślał.
Naprawdę.
Twarde. No zajebiste ogórki.
No. Wyglądały w ogóle nieciekawie, co nie?
Jedne z lepszych jakie jadłem.
No, ale są przepyszne. Mega. Jak mi najpierw baba je pokazała, to w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. To ogórki czy nie ogórki? A poszliśmy do gościa i miał takie same.
Jakieś stragany, warzywa, owoce.
Żywność. No.
Mega. Wszystko mega.
No, to jest fakt.
No, ale oprócz tego są z banami, tak, że to się w łbie nie mieści, nie? Jak można opierdolić sok z pomarańcza i z jednego grejpfruta za 30 granata, nie?
No. Granata.
Granata i tego za 30 tam 5 zł, nie?
40 lari.
No jeden sok i to jeszcze niepełny kubek, taki kubek, co do tego niedobre, nie?
66 zł, okropny kwach. No ale to będzie na vlogu.
No.
To już się powtarzamy.
Masakra, nie? Masakra, nie? To mnie to dziwi, nie? No bo przecież jakby był w normalnej cenie, to jutro bym znowu poszedł po niego, nie?
No.
A tak mam w dupie, kupię se sam i se sam zrobię, nie?
Dokładnie. Patrzcie, gdzie są chłopaki. Na jaką górę wleźli. Nie chcę go wystraszyć, dlatego za zamkniętym oknem nagrywam, w którym śmiechę dostał żarcia. I mamy kolejnego na utrzymaniu. <laughs> Szukamy ciela po krzakach. <laughs> On się tu wyleguje.
Jak auto będzie jechało?
No to nie będzie jechał przecież przez krzaki.
Jak auto będzie jechało, to?
Idziemy, my chcemy iść do sklepu. Co ty na to?
Dla ciebie idziemy do sklepu, po twoje żarcie.
No, to twoje żarcie.
Ale to możemy już jeszcze niech on leży, możemy pójść też po piątej.
Idziemy sobie na Gold Market. Patrzcie, jak to wygląda tutaj, ile tu jest tych kabli. I jak w ogóle to jest blisko wszystko balkonów i no nie no, hit w ogóle, jak to wygląda, to jest hit. Co, jakbyś to skomentował?
Idealny obraz, idealny Gruzin.
No, wypisz, wymaluj Gruzin. Z założonymi rękoma. Nic nie robi, tylko stoi. Trochę wam nagram, bo jesteśmy na Gold Markecie. I tutaj są same stoiska z złotem, z srebrem. Taka wielka hala.
Tam ona się ciągnie jeszcze. Stary szuka pieniążków. Zapewne złotych. No i tak sobie patrzymy, jak to wygląda, ale tego złota jest multum. No. I taki dzisiaj mamy dzionek. Zobaczymy, co potem. Jest tego tyle, że naprawdę można by to było nagrywać i nagrywać, ale tak tylko rzutem. Patrzcie, ile jest tych stoisk sobie tutaj. Tego jest mnóstwo. No i złoto, srebro, diamenty, różne takie.
Takie cuda tutaj.
No. Wszystko tu jest. Biżuteria, zegarki, wszystko. I sztućce są, i zastawa jest. Wszystko jest. Przy Gold Markecie jest od razu taki bazar stragany z ciuchami, z okularami. Można sobie zakupić ciuszki. No, jakieś perfumy chyba sprzedają. Buty. Także taki bazar przy Gold Markecie. Cielo, ale to gadała, a jest co? Miał? Ej, nie wolno. Nie wolno. Nie, nie wolno tu wchodzić, nie. Ten nakarmiony, ale widzę tutaj chyba został zakopany topór wojenny. Co, Ciolo? Będziecie kolegami? Jednak? Jesteście prawie identyczni. Można chodzić. Można. Dawaj, dziewuszka. Ale nie widać, wszyscy mi zasłaniają, nie widzę ich. Niestety. Dobra. Witam Was w kolejnym pięknym dniu. Znajdujemy się na Starym Mieście, słuchajcie, niebywałe, bo spotkaliśmy w Gruzji ludzi ze Szklarskiej Poręby. <laughs> Także wszędzie są nasi. No i tak sobie chodzimy, zwiedzamy po Starym Mieście. Pokażę Wam tutaj, jesteśmy pod kościółkiem, w którym trwa ślub, ale nie dało się tego nagrać za bardzo, bo jest bardzo dużo ludzi i trzeba się odziać. Nie można mieć odkrytych ramion, nie można mieć odkrytych kolan, ale są takie szaty, które można na siebie narzucić i wtedy wejść do kościoła, ale już odpuściłyśmy sobie. A pokażę Wam, jak to wygląda. <laughs> Odpuściliśmy sobie. <laughs> Odpuściłyśmy i odpuściliśmy. Oj. Tutaj macie ten kościółek, a tak on wygląda z dołu. No pięknie. Ogólnie jest na klimacie. No i taki mamy widoczek. Tutaj na Stare Miacho. Ta gondola w tle jest widoczna. Rzeka.
Słuchajcie, zrobimy degustację piwa, <laughs> bo jesteśmy w domu piwnym.
Health BG?
Kazbegi, mhm. Próbuj, Michu. Dobry, pokaż. Daj łyczka. Nice. Spoko, no. Dobra, za 6 browarków taki update. Zapłaciliśmy 57 lari i jesteśmy tutaj w Beer House. I tu piękni towarzysze podróży. <laughs> Lecimy dalej. Słońce świeci, nie widać? O, wspinamy się na górę. Pod same ruiny. Ja nie jestem mistrzem mapy, a robię za przewodnika, więc oczywiście poszliśmy źle. No bo jak żeby inaczej. Ale wracamy na dobrą drogę i nie zwalniamy tempa, idziemy dalej. <laughs> Idziemy dalej na ruiny. <laughs> Nie ułatwiliśmy sobie drogi i nie lecimy gondolą, także szukamy tej właściwej. <laughs> O, nasz drugi przewodnik. <laughs>
Jesteśmy tylko jesteśmy Żydami i po prostu nie chcemy stracić pieniędzy na gondolę.
O, po prostu Polaczki, cebulaczki, no.
No właśnie, Janusze biznesu.
<laughs> Janusze biznesu. <laughs> Warto to później wydać na co innego. <laughs> Na pamiątki za 20 lari.
Albo na piwo.
Albo na piwo <laughs> za 15 zł. Słuchajcie, to jest znak, że jesteśmy na dobrej drodze, bo jest Narikala Fortress. I to znaczy, że musimy iść tutaj, pod górę, super. Idziemy teraz dobrze. Dalej się wspinamy. Ej, śliskie mega w ogóle jest to podejście. O, schodki. Robimy schodki. No słuchajcie, tutaj już mamy piękny widok. A nie jesteśmy jeszcze na samej górze. I to naprawdę robi robotę. Pięknie widać stolicę Gruzji. A tutaj już wchodzimy na te ruiny, na ten zamek. Idziemy. Tu czy tam? <laughs> No dobra, chodźmy tu najpierw. Tu jest kościół na pewno. Zobaczmy, jak już jesteśmy tu. Też rzucę, też rzucę. Zawsze to coś. Ale klimacik, co? Karolcia rzuciła za to. <laughs> Więcej. Oho. No, cały czas. Widoczek.
I kościół. Ej, jest hardkorowo. Znaczy tak po gruzińsku bym powiedziała bardzo. Patrzcie, jak to wygląda. Te schodki w ogóle tutaj. Nie, to jest w ogóle jakiś hit, nie? I taka poręcz. Ona nie jest zbyt stabilna. No, ale jak na Gruzję przystało, nie? Nie podoba mi się to. O Boże, jak zawsze marudzę. Kolejne nieciekawe wejście. Michu już na górze. <laughs> A my czekamy. Wchodzisz?
Wyjdziemy, damy radę.
No dobra, namówiłaś mnie. Idziemy zobaczyć drogę. Czy da się wejść na górę? Naokoło? Bo tam jest naprawdę stromo i nieciekawie. A tutaj wygląda to dosyć łagodniej. Wow, ale widoczki. Tak, tu jest lepsze wejście. Zamiast tamtędy się wspinać, możecie sobie pójść tutaj dróżką. I jest zdecydowanie łagodniej. Tam w ogóle widać jakiś złoty posąg. Ale no, powiem wam, że robi to wrażenie z góry. Most pokoju, różne budowle. Wszystko pięknie widać. Ale jest wysoko.
Jesteśmy pod jakimś krzyżem. O, jesteśmy na górę. A gondola ląduje tam. I tam jest ta królowa z mieczem i kielichem. No i znaleźliśmy sobie taką knajpkę na klimacie. Słuchajcie, mamy królewskie siedzenia. Czujemy się iście królewsko, po królewsku. <laughs> Tak. Zamówiliśmy sobie lemoniadkę, zamówiliśmy sobie, co my sobie jeszcze tutaj zamówiliśmy?
Czarki.
Pieczary takie sobie wzięliśmy, bo tutaj mamy wegetarianów. Wegetarianinów? Wegetarianów. <laughs> Wzięliśmy jeszcze sobie oczywiście haczapuri i spinaci. I spinaci, także to, to, to i to. Zobaczymy, czy będzie dobre. Lemoniada dobrze wchodzi, bo ja wam, że naprawdę jest dobra.
No, trzeba będzie wziąć taką jeszcze jedną.
Homemade, mega.
Spokojnie.
No. I co, już zepsuł mi ujęcie, już zabrał, on już będzie jadł.
O. Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Dobra, słuchajcie, taki sobie spinaczyk dostaliśmy, pięknie wygląda, przystawka, no.
A czemu mam brudny talerz?
No.
Okej.
Dajemy noty, no. <laughs>
Jeżeli chodzi o mnie, skromne zdanie, numer 1, numer 2, numer 3 i numer 4.
Dla mnie, aha, jeszcze nie jadłam bakłażana, ale póki co to jest najlepsze, to jest papryka w ogóle z pastą orzechową, Karol co mówi. Czy mamy szpinak?
O, to zupełnie inaczej.
Mega dobre.
Mhm.
A to w bakłażanie. Jak ten bakłażan?
Dla mnie jedynka, dwójka, trójka i czwórka.
No.
No.
Dobra. Czyli tak. Bakłażan też jest bardzo dobry. Powiem wam, że u mnie papryka z bakłażanem na równi.
Mhm.
No, mega. To ciacho takie sobie, ale o, tak jak właśnie Karolcia robi ze szpinakiem. Może fajniej to wchodzić.
No właśnie.
Takie ostre kawałek.
Mhm. No i wleciało jeszcze haczapuri i jest naprawdę całkiem spoko. Czyli placek pizzowy z serem. Pizza z serem po prostu. No i pieczary, jak to pieczary z serem. Wyglądają dobrze. Pewnie będą dobrze smakować. Wyszło nam 120 lari, czyli 200 zł i 59 groszy. Także tego. W Gruzji jest drogo, nie tanio.
No.
Patrzcie, co my tutaj mamy. Michał i Karolina byli w Muzeum Stalina i słuchajcie, adekwatna pamiątka do tego, kim on był. Zapałki. Jak to się otwiera? Otwiera to się? <laughs> Czy się nie otwiera?
Wiele.
Czekajcie, ja wam pokażę, jak to się otwiera. O, są zapałki. Widać mnie? Widać mnie? O, to jest właśnie moje nagrywanie.
A nie, czekaj. Czekaj, bo się obcięłaś. Teraz jest okej.
Zapałki ze Stalinem. Tu jest Stalin, tu jest Stalin. Słuchajcie, tu mamy taką przypowiastkę, że jak się złapie go za nos, to <laughs> ma się szczęście.
No.
To teraz wszyscy <laughs> ledwo dosięgam, ale no.
No ja i tak mam zawsze szczęście, w sumie to nie muszę łapać, ale...
<laughs>
Ty, ale ty, fajne są. To już nie są takie zwykłe.
To już są
To już nie są.
Nie, nie, nie.
To już są z Tesco chyba.
Ze szpara.
No nie, nie.
Albo ze Spara.
Nie no, patrz, kur.
<laughs>
To już są spoko.
Ej, bez przekleństw, proszę.
No. A ty nagrywasz to.
Nagrywam, bo nie mam jeszcze tutaj żadnych fajerwerek, a są tutaj co wieczór. Co wieczór jest Nowy Rok, nie? Jakby w stolicy.
Masz rzeczy nagrane? Już tak z Pawłem głową.
Ale wiesz co, on jest gościem specjalnym, także jak on się pojawia, to jest takie, wiesz... <laughs> Wow.